Cudowne jest to, że właśnie jak przyjeżdżam tutaj co roku, to to miejsce jest zawsze takie samo. Zawsze odnajduję to samo morze, plaże wyglądają tak samo i taki niezmącony spokój. To jest jedno z takich miejsc, do których nie wyobrażam sobie, żeby tutaj nie przyjechać. Przede wszystkim należy ograniczyć naszą ingerencję.
Wchodzimy konkretnymi ścieżkami, tymi legalnymi. Wiemy, że tu jest dookoła mnóstwo wydm, a to jest teren chroniony. Wiemy, że możemy to zniszczyć.
Wydmy są schronieniem dla zwierząt, rosną tam rośliny tak rzadkie, których nie znajdziemy nigdzie indziej.
Zbieramy po sobie śmieci, nawet nie tylko swoje.
Mimo wszystko śmieci najlepiej jest zabrać ze sobą z plaży, ponieważ żyją tutaj ptaki, które rozszarpują te worki ze śmieciami. Nie dość, że śmiecimy na plaży, to jeszcze może stać się krzywda zwierzętom.
Dla mnie to jest mój żywioł, mój ukochany żywioł. Tu jest cisza, tu jest ten szum.
Jesteśmy tutaj, zastajemy to miejsce i w takim samym stanie je opuszczamy.